Dzień dobry, dzień dobry z Londynu. A to nie tylko dzień dobry, ale też nazwa naszego nowego programu. A mam nadzieję, że będzie bardzo, bardzo często, może nawet codziennie, jeżeli starczy nam sił. A program polega na tym, że będę się łączył z moimi znajomymi z Facebooka. Na Facebooku mam pięć tysięcy znajomych, a w cyklu Znamy się tylko z Facebooka będziemy rozmawiać o tym, co w trawie piszczy. A teraz zobaczcie czołówkę, już za chwilę spotykamy się dzisiaj z... Jak już przetrwaliście tą okropną czołówkę, to za chwilę połączymy się z Pawłem Olszańskim. Jesteśmy na Roof Garden na Canary Wharf. Wypijemy z kawę z Pawłem kawę, z Kawłem Paweł. <laughs> W każdym razie wiecie, o co chodzi. Także dajcie jeszcze chwilę, rozłożę się i za chwilę już gadamy z Pawłem. Mam nadzieję, że technika pozwoli nam połączyć się, nie będzie żadnej wtopy.
From here, but sometimes I wonder I might have met the love of my life, but I lost a number. Never mind, she declined to the first date. I went to Vegas with a roommate. Never mind all the lines on the highway. I aim to misbehave, 'cause I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning. I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning. I'm just having a good time, having a bad day, yeah. A real good morning. A real good morning.
Dzień dobry, jesteśmy z Pawłem Olszańskim z egzotycznego Londynu. Dzień dobry, Londyn, łączymy się z Londynem.
Dzień dobry, cześć.
Jako miłośnicy grillowania porozmawiajmy o wczorajszym grillu w parlamencie. Nie wiem, czy oglądałeś.
Oglądałem urywki, takie najciekawsze fragmenty.
Co to się dzieje w tej Anglii? Myślisz, że, że odspawają Borysa Jhonsona od tego?
Myślę, że nie. Myślę, że przeżyje, bo właśnie zaczął nową ofensywę i w polityce i wewnętrznej, i zewnętrznej, więc nie sądzę, że jest wystarczająco dużo posłów partii konserwatywnej, którzy by chciało zmienić władzę w tym momencie.
No ale wiesz, jeszcze jest bardzo dużo z partii opozycyjnej. Myślę, że to jest moim zdaniem teraz już kwestia nie tego, czy on przetrwa, tylko kiedy odejdzie, wiesz, bo a, a moim zdaniem to To już chyba nie ma szans przetrwać, bo, bo wiesz, no on generalnie jest kryminalna sprawa w jego sprawie, że tak powiem. To znaczy, nie, nie mówię o, o Borysie, ale no on jest zamieszany w to wszystko. No to, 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 to nie jest, to nie jest drobiazg, moim zdaniem.
Znaczy nawet nie jest zamieszany, jest odpowiedzialny za to, bo jest po prostu premierem, tak? Jest głównodowodzącym i odpowiedzialnym za te wszystkie sytuacje, które miały miejsce. Ale wracając do tego, co powiedziałeś, że są inne partie, te inne partie nie mają większości, a konserwatyści mają i mają tak zdecydowaną większość w parlamencie, że nawet jeżeli trzydziestu czy czterdziestu posłów się opowie za odsunięciem Borysa, to i tak nie mają większości, żeby to zrobić.
Nie, nie, no jasne, ale podobno jest zebranych pięćdziesiąt jeden podpisów w partii konserwatywnej. Jeżeli do tych pięćdziesięciu jeden dojdzie jeszcze cała opozycja, no to jest szansa, żeby odsunąć, jak to mówią Brytyjczycy, śliską świnię od koryta. Także
No może jeżeli się taki układ po, multipartyjny utworzy, to się zdarzy, chociaż wątpię w to szczerze, bo wymagałoby to zwołania wyborów.
a, i tak, i nie, bo przecież wiemy, jest precedens.
A konserwatyści nie ma, nie mają,
Była sytuacja taka, że jak odsunęli Theresa May, która zresztą jest teraz wśród tych głównych oponentów Johnsona, jak ją odsunęli od władzy, to nie było przyspieszonych wyborów. Załatwi.
nie było, ale odsunęli ją tylko konserwatyści bez pomocy partii nie zewnętrznych, tak? I po prostu zrobili sobie wybory wewnętrzne i zrobili, powołali nowego premiera.
I wiesz co, i, i ja ci powiem, że ja myślę, że to jest dokładnie to samo, że e, oni tutaj szukają lidera, który, kto mógłby zastąpić e, Borysa Johnsona i, i, i tak to wygląda.
To zresztą.
A jak ty w ogóle oceniasz tą e, karierę e, premierowską, rządową Borysa? Poprawiła nam się czy pogorszyło? On jest taki dumny, że ten Brexit doprowadził do końca.
Znaczy Brexit doprowadził do końca, to znaczy, że teraz od pierwszego stycznia weszły, wszedł szereg przepisów i regulacji związanych z handlem z Unią Europejską i to spowodowało znowu korki na przewozie towarów i braki towarów w sklepach. Następny będzie, następna część brexitowych przyjemności będzie za sześć miesięcy wprowadzona. To wszystko zostało opóźnione, żeby pokazać, jakie to jest wspaniała rzecz, ten Brexit dla gospodarki Wielkiej Brytanii. Gospodarka Wielkiej Brytanii bardzo kiepsko się sprawuje w porównaniu do gospodarek innych z G siedem, więc tak naprawdę nie ma żadnego sukcesu, nie ma żadnych pozytywnych stron tego Brexitu, nie ma żadnych pozytywnych stron w walce z kowidem, w gospodarce. Nie, po prostu jest kryzys za kryzysem i Ten rząd tylko tak tkwi w miejscu i nie, nie widzę żadnego programu, pozytywnego programu wyjścia z jakiejkolwiek sytuacji.
No ja się niestety muszę z tobą zgodzić, wiesz, ale podoba mi się ten taki cwany pomysł Borysa, poczekajmy do rozwiązania śledztwa. Wiadomo, co <laughs> śledztwo pokaże, bo ty powiedziałeś odpowiedzialny. To jest trochę więcej, bo jeżeli dzisiaj rano Nick Ferrari w radio opowiadał w L B C, że mają ponad dwieście zdjęć z Borysem w trakcie party, to on jest jednym z, że tak powiem, podejrzanych, a prawdopodobnie oskarżonych, bo tak naprawdę łamanie przepisów covidowych było przestępstwem kryminalnym. Ludzie za to płacili e, takie grube, dziesięciotysięczne e, mandaty. Także e, Borysa pewno stać na ten mandat, ale czy kraj stać na, a, na to, żeby człowiek, który nie ma żadnego zaufania, a był premierem, bo jeżeli się zebrało pięćdziesiąt jeden osób w jego własnej partii, a, które chcą go odsunąć od władzy, no to chyba nie jest dobrze, także z Borysem. Ale trzeba przyznać, że śmieszny był. Dużo, dużo komicznych sytuacji wprowadził, tak?
Tak, no zabawne to jest, jak kłamie, jak wszyscy widzą, że kłamie, on i tak kłamie i tak media później relacjonują, mówiąc, że to jest prawda, co Borys nakłamał. No to jest, to jest ciekawe, jak przesunęła się ta moral, granica moralności w polityce brytyjskiej razem z Borysem. Kłamstwo stało się jakimś takim normalnym środkiem działania politycznego. Zaufanie jakby nie było w ogóle potrzebne, do, społeczne ani polityczne nie byłoby potrzebne dla niego. Nie, w ogóle nie jest takim bardzo krótkoterminowym politykiem, liczy się tylko to, co dzisiaj i teraz, a tam co będzie za trzy miesiące, czy za dwa lata, czy za pięć lat, to już nikogo nie interesuje. To jest tylko tu i teraz, żeby przetrwać, żeby złapać parę punktów, znaleźć kilka osób, które poprzemy, które poprą rząd, albo zmusić je do uległości przekupstwami albo szantażem, jak to właśnie skandal w zeszłym tygodniu był. I to, to jest tylko takie trwanie i utrzymywanie się przy władzy. Dlaczego? Nie wiem. Ja tego nie rozumiem.
A wiesz co, wiesz, bo władza jest fajna. Myśmy przed chwilą widzieli Borysa, jak jechał na lotnisko z A dwa tutaj, <laughs> sfilmowaliśmy go z góry, o tutaj popatrz. I, i to jest tak, że no, wiesz, to jest ten blik władzy, spotyka się, on teraz na Ukrainę leci, wiesz, bo to jest fajna, jak jest problem polityczny w kraju, trzeba jakąś wojenkę zrobić, no i tutaj mamy wsparcie. To akurat jest pozytywne, nie? Ale sytuacja jest taka, że no rzeczywiście ten człowiek nie tylko karierę premiera, ale całe swoje życie zbudował na kłamstwie, wiesz. Ta, ta kwestia tego, że kilka razy zmieniał wyznanie, tak? I, i takie pytanie dziennikarza, dlaczego tutaj raz jesteś anglikaninem, raz ateistą, a, a, a raz katolikiem, tak jak teraz ostatnio. On mówi, a bo mam takie przypływy i odpływy wiary. <laughs> No to jest po prostu rozwalił mnie. Natomiast bardzo mi się...
No to, no tak, właśnie to jest to, co wspomniałem wcześniej, że ten wyjazd do, na Ukrainę i ten ogłoszony nowy sojusz polsko-ukraińsko-brytyjski, to to są właśnie takie próby odwrócenia uwagi opinii publicznej od tej afery.
A jak myślisz, czy, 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 czy polska armia zainstaluje na wyspach nasze ołtarze polowe?
<laughs> No ja uważam, że na Ealingu powinien być przynajmniej jeden obowiązkowo.
Tak, tak. W Londynie przed katedrą tą e, westminsterską. Um, a powiedz mi jeszcze, e, to ty chyba przysłałeś mi ten artykuł, że ponieważ jest taki straszny spadek popularności tej partii konserwatywnej i oni tam, zdaje się, minus czternaście do, do, do partii opozycyjnej, Partii Pracy, oni szukali jakichś takich tematów na przyszłą kampanię wyborczą.
Tak, tak.
I myślisz, że to jest realne to, co tam przeczytaliśmy w gazecie, że zaproponują drugie <laughs> referendum brexitowe?
Przepraszam, przerywa mi strasznie, jakbyś mógł powtórzyć.
Podobno partia konserwatywna następne wybory chce wygrać referendum brexitowym, tak jak poprzednie, tylko że odwrotnie, żebyśmy się znowu zjednoczyli z Unią Europejską.
No to jest bardzo dobry program. No, szczerze mówiąc, to sam bym się zastanawiał, czy nie zagłosuję na partię, która jest za wejściem do Unii Europejskiej, nawet jeśli by to była partia konserwatywna. Chociaż wiesz, tak partia, która zmienia poglądy o sto osiemdziesiąt stopni w ciągu paru lat, to tak za dużo zaufania społecznego nie będzie miała.
Ale wiesz co, ja myślę, że to idzie w ten sposób, że oni będą mówić, że to naród chce, bo rzeczywiście jest tak, że ludzie delikatnie rzecz biorąc są wkurzeni na ten Brexit, no bo tak jak mówiłeś, nic dobrego z tego nie przyszło. Um, ale wiesz, mnie zaskoczył um, Tony Blair i, i, um, i, i Keir Starmer, którzy mówili, że pomysł um, nowego referendum nie jest dobry w tej chwili. Ja, ja nie wiem, czy, czy tutaj... Ja bym był za nowym referendum, tylko to takie pytanie, czy druga strona, czy Unia Europejska będzie chciała nas teraz przyjąć. Francuzi na pewno powiedzą nie.
No, Unia Europejska cały czas mówi, że drzwi są zawsze otwarte dla Wielkiej Brytanii, jak tylko zmieni zdanie, to nie będzie problemu. Tylko pytanie jest, na jakich warunkach. Bo na pewno nie do Wielka Brytania nie uzyska takich warunków, jak miała przed, bo była traktowana wyjątkowo i na pewno będą to warunki zupełnie inne.
Hmm.
No pytanie jest, czy tak naprawdę Brytyjczycy są za wejściem, bo w tym momencie jest taka statystyczna różnica w wysokości dwóch czy trzech procent. Więc wiesz, to na korzyść wejścia, ale to jest dwa procent, to jest błąd statystyczny, prawda?
Ale na korzyść wejścia jednak, nie?
To wiesz, różne rzeczy się może, mogą zdarzyć. Znowu miliarderzy w postaci Murdocha uruchomią sobie swoje media i może się okazać, że nic z tego nie będzie. To jest, wiesz, dość ryzykowne.
A,
W tym momencie musiałoby być poparcie na wysokości, nie wiem, siedemdziesiąt procent, żeby to, wiesz, miało sens, a nie wiem, czy to się zdarzy.
a z pozytywnych rzeczy to chyba co? No, dni są coraz dłuższe, <laughs> lepsza pogoda, nie?
No, bardzo ładna pogoda właśnie. Fajnie i ciepło w przeciwieństwie do tego, co w Polsce nasi mają.
Ojejku, ale popatrz, ale nie masz takiego wrażenia, że polska polityka bardzo się upodabnia do brytyjskiej albo brytyjska do polskiej bardziej?
Znaczy, to masz rację, to jest bardzo się upodabnia, bo bardzo podobni ludzie są przy władzy.
Tak.
To są mało kompetentni, ale bardzo wygadani, a i mają bardzo dużo przyjaciół na wschodzie. Są, to jest ten sam typ człowieka, którego łatwo kupi, który będzie zrobi wszystko, żeby utrzymać władzę i, i żeby zarobić pieniądze na lewo. I to są, to, to są tacy, tacy sami ludzie. To są taki, takie odpowiedniki Trumpa w Wielkiej Brytanii, w Polsce.
Trump nie trafił do więzienia. A myślisz, że Borys ma szansę e, m, e, przesiąść się z number ten do jakiejś celi?
Uuu, chyba nie. Te, no bo jest kilkanaście postępowań w tym momencie w sprawie tych imprez, które robili sobie po pracy w Number Ten, ale one są wszystkie, z tego co się orientuję, karane tylko grzywną.
Tak, ale nie wiem, czy pamiętasz sytuację, kiedy jedna pani za, że tak powiem, usługi e, hmm, <laughs> w stylu Ordo Iuris dostawała kontrakty w Londynie, kiedy Borys był jeszcze burmistrzem miasta.
To może się wydarzyć coś takiego, ale to na pewno nie w najbliższym czasie. No to, to już muszą lata minąć, bo on jest zbyt blisko, no on jest praktycznie u władzy, więc musi zostać odsunięty i musi już sporo lat minąć, żeby osoby z jakimiś wykroczeniami, zresztą nie wyobrażam sobie, żeby w Wielkiej Brytanii posadzono premiera.
Ach, we Francji posadzono prezydenta.
Nie, no, ale Francja to jest Francja, to jest bardziej, kurde, prawo, tak jest, praworządny kraj, tak, oczywiście tutaj elity są traktowane zupełnie inaczej niż wszyscy.
Cywilizowany kraj.
To jest bardzo kastowe społeczeństwo.
A powiedz mi, Paweł, bo ty byłeś niedawno we Francji na Sylwestra i na święta.
Mhm.
Jak tam jest? Fajnie teraz jest? Bo tak w Polsce maluje się taki obraz, że to jest upadający kraj, upadająca republika. Ten...
Nie, Francji, Francji już nie ma.
Teraz jest ten, nie, nie wiem, co jest we Francji. Nie wiem. Nie no, we Francji jest wszystko w porządku, funkcjonuje, mają, czy mieli bardzo dużo większe obostrzenia covidowe i nikomu to nie przeszkadzało. Zdecydowana większość ludzi była wyszczepiona, mieli swoje te covidowe paszporty, żeby wejść gdziekolwiek, trzeba było je pokazać i wszystko jakoś funkcjonowało. Ja nie widzę żadnego problemu, żeby robić tak.
Jedzenie mają lepsze, nie?
No mają dużo rzeczy mają, dużo rzeczy mają lepsze, no ale to każdy kraj ma lepsze i gorsze rzeczy, ale Francja istnieje niestety. Wbrew prawicowym, prawicowej propagandzie, propagandzie i Francja, i Szwecja dalej istnieją, radzą sobie dobrze.
Tak, ale wiesz co, bo to wszystko, e, nie wiem, czy zapomniałem autora, ale taka książka, która zrobiła na mnie wrażenie bardzo duże, uległość. Michel jakiś tam, przepraszam, zaraz sobie przypomnę, to wam powiem o tym, że muzułmanie przejmują Francję i to, wiesz, znowu robił to autor, pisarz, który kiedyś sfingował swoje porwanie.
Nie, nie wiem.
<laughs> Także wiesz, żeby, żeby podbić popularność swoją, czyli, czyli jest kłamcą także. A książka jest oczywiście powieścią, taką political fiction. Dobra, Paweł, kończymy już, bo nasi słuchacze pewno też już dopili kawę. Mi się kawa już kończy. Także poranna kawa odwala. Dziękujemy bardzo za czas.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam i mam prośbę, żebyś, jak już zobaczysz ten filmik, żebyś lajka dał, <laughs> także będzie nas więcej.
<laughs> Dobra, nie ma problemu.
I do wszystkich was się prośbą lajkujcie, bo warto.
Wszystkiego dobrego.
Także wa- dzięki waszym lajkom rano chce, chce mi się wstawać i iść do parku, żeby dla was <laughs> nagrać, bo wiem, że czekacie. A ja też muszę wiedzieć, że czekacie, więc lajkujcie. Jak wam się podoba, komentujcie. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć.
Cześć.
I'm tickled pink that things aren't going my way, 'cause that would be boring. Spend my last cent on cheese and champagne. What a wonderful morning. Never mind, she declined to the first.